Witam bardzo serdecznie. Ostatnio jeden z moich widzów poprosił mnie o wypowiedzenie mojej opinii na temat tak zwanych reform Gajusza Mariusza, gdyż z innych źródeł na innych kanałach słyszał on, że owych reform tak naprawdę nie było. Ja więc zapoznałem się z tym materiałem z kanału Kronika Historii, którym będę w swoim nagraniu teraz polemizował i ogólnie mogę się zgodzić ze stwierdzeniem zawartym w materiale Kronika Historii, jednak te argumenty tam przedstawione do mnie nie trafiają i tutaj pojawia się pewien zgrzyt, który po prostu teraz dokładnie opiszę, omawiając poszczególne argumenty oddzielnie, by łatwiej było się odnieść do tego, co jest w oryginalnym materiale. Plutarch jest wyśmienitym pisarzem, lecz słabym historykiem, to prawda. Jeśli chodzi jednak o pochodzenie Mariusza, to tak, pochodził on z lokalnej arystokracji i urodził się w rodzinie ekwitów, lecz dla snobistycznych oligarchów w Senacie takie pochodzenie było niczym i uważali oni ludzi ze stanu ekwickiego za gorszych od siebie. Więc ogólnie rzecz biorąc, Mariusz był nowym człowiekiem na scenie politycznej Rzymu. Był również zarazem unikalny, co odzwierciedlają jego kadencje jako konsula, których odbył łącznie 7. Nikt wcześniej nie był konsulem tyle razy. Nikt wcześniej nie był także konsulem pięciokrotnie pod rząd w latach 104-100 przed naszą erą. Jak to było w przypadku Mariusza. Pokazuje to, jak bardzo stary system patrycjuszowskich dowódców stał się niewystarczający. Arystokraci zostawali dowódcami nie dlatego, że mieli ku temu talent czy naturalne predyspozycje, ale dlatego, że byli wysoko urodzeni i według nich te stanowiska im się po prostu należały. Senat już od dawna eliminował tych, którzy starali się poprawić sytuację republiki. Stagnacja z każdym rokiem pogłębiała się coraz bardziej. Muszę też na początku wyjaśnić, że podział na hastati, principes i triarii nie polegał na zamożności rekrutów, a zdecydowanie bardziej na ich doświadczeniu wojskowym i wieku. Wyższe klasy i tak służyły w kawalerii, która stała się korpusem oficerów tak czy inaczej. A teraz przechodzimy do mięsa, czyli głównego argumentu. Czy Mariusz przeprowadził reformy w armii? Pod względem prawnym nie. Pod względem praktycznym jak najbardziej. Niekoniecznie musiało to być jego założeniem, lecz zmiany, które wprowadził on w swoich legionach w Numidii, okazały się być korzystne dla Rzymu. Owe zmiany na stałe wprowadziły się do planów i strategii kolejnych dowódców rzymskich. To prawda, że już wcześniej dochodziło do sytuacji, gdy ochotnicy byli wcielani do armii, a koszty ich wyposażenia pokrywało państwo. Lecz dopiero Mariusz uczynił to otwarcie. Stworzył on precedens, który na stale zagości w rzymskiej armii. Zgadzam się, że nie były to radykalne zmiany z dnia na dzień, lecz dłuższy proces. Lecz gdyby nie precedens stworzony przez Mariusza, Być może stara armia opierająca się na manipułach nie zdołałaby ocalić Rzymu przed Cymbrami i Teutonami. Zmiany przyszły w ostatniej chwili. Przymusowy pobór do wojska kwalifikujących się obywateli nie został nigdy zniesiony. Po Mariuszu dokonywano kolejnych poborów, lecz nie mamy pojęcia, czy działały one tak samo jak przed jego zmianami. Bardzo prawdopodobne jest to, że pomijano dawne wymagania co do posiadania ziemi. Jednak skąd w ogóle u Mariusza pomysł na przyjęcie do armii najbiedniejszych proletarii? Otóż on, jak i poprzedni wódz w Numidii Metellus, mieli zakaz rozpoczynania nowego poboru. Mieli oni sobie poradzić w wojnie z Jugurtą tylko z tymi siłami, które przewidział senat. Siły te jednak były niewystarczające. A żeby ominąć bezsensowny zakaz skorumpowanego senatu, Mariusz zdecydował się na rekrutację biednych ochotników i ich zakaz nie obejmował. To właśnie stało się w 107 roku przed naszą erą i to z tą właśnie armią pokonał on w końcu Jugurtę, który już przez długie lata wystawiał Rzym na pośmiewisko. Autor w swoim materiale drwi jakby z Mariusza, że do wojny z Cymbrami i Teutonami wybrał on nie swoją armię z Numidii, lecz wojsko utworzone w 105 roku przez Rufusa. Problem jednak w tym, że to była iście tradycyjna decyzja. W czasach Republiki istniała stara tradycja, że poboru dokonywano co roku, tak by żołnierze zdążyli zawsze powrócić do swoich farm na okres żniw. Ten system działał, dopóki Rzym walczył z bliskimi wrogami na Półwyspie Apenińskim. Jednak gdy Rzym się rozrósł, to żołnierze zaczęli być rekrutowani nie na jeden rok, a na całą konkretną wojnę. Tak też i było w tym przypadku. Legioniści z Numidii spełnili swój obowiązek, wygrali wojnę i otrzymali swoje łupy. Człowiek z głową na karku nie będzie kazał takim żołnierzom kontynuować trudów i ofiarności związanych z wojaczką. I nie ma tu żadnej hańby po stronie legionistów. Ani Mariusz nie zasługuje na uszczypliwości z tego powodu. Autor nie bierze również pod uwagę, że legioniści Rufusa jak najbardziej mogły również składać się w większości z biednych proletarii, a jeśli nawet nie z większości, to na pewno z pewnej znacznej części. Przechodzimy do argumentu numer 2, czyli obalanie mitu o spadku liczby obywateli. I tak, tu jest racja, bo to rzeczywiście jest mit. Nie było spadku ilości obywateli, ale nie o to tu chodzi. Chodzi tu o spadek ilości obywateli, którzy są właścicielami ziem. Jak to dokładnie wyglądało, tłumaczyłem już w swoim filmiku pod tytułem Upadek Republiki. Tutaj opiszę tu w skrócie, a w rogu macie odnośnik do poprzedniego filmiku. Problem ten stał się poważny po II wojnie punickiej. Weterani tej wojny wracający do swoich farm często odnajdywali je w stanie ruiny, zadłużenia albo zajęte przez wierzycieli. Dlaczego tak się działo? Otóż wojna trwała długo, a żołd nie wystarczył na pokrycie kosztów utrzymania farmy, która wymagała dużo pieniędzy pod nieobecność głównego gospodarza. A więc co za tym idzie?
Taki weteran nie miał często innego wyjścia, jak tylko sprzedać swoją ziemię i wyemigrować do miasta. I tu jest cały klucz tego argumentu. Ilość obywateli nie spadła. Spadła natomiast ilość właścicieli ziemskich. Przecież proponowane przez Tyberiusza Grakcha reformy rolne miały właśnie na celu przywrócenie większej ilości właścicieli ziemskich poprzez umożliwienie biedniejszym obywatelom kupno pola. O śmierci Tyberiusza i kolejnej fali korupcji wśród senatorów związanej z tymi reformami opowiadam także w swoim filmiku Upadek Republiki. Ilość niewolników, którą podaje autor, nie jest przyczyną, lecz skutkiem całego problemu. A to, że arystokraci zatrudniali na swoich polach obywateli i płacili im więcej niż niewykwalifikowanym pracownikom, to wcale nie oznacza, że taki obywatel posiadał dzięki temu majątek, który zaliczyłby go do poboru. Otóż nie. Taki obywatel miał po prostu pracę, ale nie miał swojej ziemi, a co za tym idzie, nie mógł być poddany poborowi. Owszem, zdarzało się wcześniej, że niektórzy, co mieli tylko trochę mniejsze pola od tych wymaganych w poborze, zgłaszali się jako ochotnicy do armii, ale pomimo tego, że ich pola były zbyt małe, to i tak stać ich było na własne wyposażenie. Zupełnie inna była sytuacja weteranów, którzy po wojnie sprzedali swoje ziemię i stworzyli bezpieniężne slumsy rzymskich miast. Doszło w pewnym sensie do paradoksu. Im więcej wojen wygrywał Rzym, tym mniej miał żołnierzy. Trzeci argument co do tego, że już wcześniej, bo od II wojny punickiej zdarzały się przypadki, gdy to Rzym uposażył niektórych swoich poborowych, jest według mnie bezsensowny. Co to ma do faktu, że Mariusz w czasie walk na północy Italii zniósł obowiązek posiadania ziemi dla swoich rekrutów? Tak, w czasach kryzysu Rzym brał do armii kogo tylko mógł, bo inaczej groziła mu zagłada. Ale jeszcze nigdy wcześniej żadna z tych sytuacji nie była wdrożona na dłuższy okres czasu, ani nie stała się nigdy precedensem, jak to miało w przypadku legionów Mariusza. Czwarty argument o tworzeniu kohort rozpoczyna się przedstawieniem systemu manipularnego wczesnorepublikańskiej armii i tutaj również pojawia się kwestia tego, że triarii to byli bogaci obywatele, których było stać na dobrej jakości ekwipunek. Więc jeszcze raz powtarzam, że nie. Triarii byli zazwyczaj najstarszymi w legionie żołnierzami, którzy dorobili się na wojnach. Manipularny legion dzielił się nie głównie ze względu na majątki żołnierzy, lecz przez wzgląd na ich doświadczenie i wiek. Pancerz hastati wcale nie musiał być gorszy od pancerza principesa. Często bywało właśnie tak, lecz czasem, gdy hastati był bogatszym obywatelem, to jego wyposażenie nie różniło się od principesów. Różnił się on jednak od nich doświadczeniem. Jeśli chodzi o zastąpienie legionów manipularnych legionami kohortalnymi, to było to skutkiem druzgocących klęsk Rzymian na północy Italii na początku wojny z Cymbrami i Teutonami. Tamte konsularne armie ponosiły ciąg porażek i pokazało to, że sprawdzony kiedyś system manipularny jest już niestety przestarzały i należy go całkowicie wyeliminować na rzecz ujednoliconych ciężkozbrojnych kohort. Zgadzam się, że Mariusz nie stworzył od podstaw nowego systemu, ale wdrożył go w życie, co w efekcie całkowicie usunęło manipułę do lamusa przeszłości. Z ostatnim argumentem nie mam co dyskutować, bo się z nim po prostu zgadzam.
Ogólnie mogę zgodzić się ze stwierdzeniem, że Mariusz nie przeprowadził jednorazowo przypisywanych mu reform i że jest to uproszczenie głębszej historii. Jednocześnie jednak nie mogę zgodzić się z całkowitym pozbawieniem Mariusza zasług, jakich dokonał w reorganizacji armii rzymskiej. Jego ustanawianie precedensów i poniekąd wizjonerstwo strategiczne było głównym i najważniejszym składnikiem w przystosowaniu Rzymu do przejścia w nowy świat starożytności. Tak, był to dłuższy proces, ale to właśnie Mariusz tchnął w niego życie. Zupełnie jak Juliusz Cezar tchnął życie w cesarstwo, chociaż sam go nie stworzył. Zgadzam się z autorem, że przedstawione przez niego argumenty współpracują ze sobą i tworzą efekt domino, który ukazuje łańcuch akcji i reakcji. Jednak przy tego typu pokazach należy uważać na błędy, gdyż jeden błąd na samym początku sprawi, że cały ten skrupulatnie łączony łańcuch zostanie pozbawiony faktycznego sensu, bo logika zachowa, nieprawdziwą, ale jednak. I mam wrażenie, że właśnie do czegoś takiego tutaj doszło. Do paru błędów na początku, które ja w swojej odpowiedzi postarałem się wyprostować. Czy zatem Mariusz był reformatorem? Odpowiedź zależy od tego, kogo zapytamy. Czy był bezprecedensowy? Tak, przynajmniej w dwóch sytuacjach. Czy stworzył on nowy system wojskowy? Niezupełnie, on go po prostu rozpoczął, ale jego działanie miało charakter kluczowy. Bez jego akcji armia dołączyłaby do stagnacji rządzonej senatem. Już pod koniec II wieku przed naszą erą republika, jak to powiedział później Juliusz Cezar, była jedynie pustym słowem pozbawionym ciała i formy.